Matka Paula bardzo koncentruje się na duszy. Dla niej dusza to jest miejsce przebywania w nas Boga, to jest miejsce spotkania z Bogiem, to jest taka istota, esencja ludzkiego bytu. Zapomnieć o duszy to właściwie zapomnieć o sobie. To znaczy żyć życiem tylko materialnym, ziemskim, pozbawionym odniesienia do Boga, a jeżeli nie mam odniesienia do Boga, no to nie mam odniesienia do źródła życia. Tak? Czyli zapomnieć o duszy, to można powiedzieć stracić życie za życia. A przez to człowiek staje się nieszczęśliwy. I matka Paula widzi to właśnie tak biblijnie. Ona mówi, że jeżeli moja dusza zaczyna się podnosić, jeżeli ja się zaczynam podnosić, uszlachetniać, to nie tylko sama siebie ratuję czy oczyszczam, ale to ma wpływ na innych. To promieniuje. To nie jest moja tylko prywatna sprawa, tylko rzeczywiście to zmienia w sposób twórczy rzeczywistość.